Tak w prosty sposób buduje się generator Ebnera. I teraz pytanie. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Znajome? Macie, Gariajew udowodnił dlaczego, macie corpus delicti w rękach. Dlaczego to nie jest pokazywane? Dlaczego religia jest tępiona i ośmieszana? Dlaczego, gdy mamy jakieś patologiczne zjawisko w kościele chrześcijańskim, to jakiś wielki gwiazdor z TVN-u od razu film nakręca, a jeżeli to samo zjawisko jest wśród aktorów 30-procentowe, a nie ułamek procenta, albo 70% jak wśród LGBT, to nikt nie nakręca tej patologii? Tylko jak wśród księży jest. Komu zależy na zniszczeniu chrześcijaństwa? Mówię u nas. To samo się dzieje ze wszystkimi religiami. A przecież to religie i przesłanie było już wcześniej. To jest to, że myślimy na odległość i pozytywnym myśleniem jesteśmy w stanie dokonać dobra. Dlatego jeżeli myślę negatywnie, to to wróci do nas. Dlaczego mówi się, że kogoś żółć zalała? Wątrobę szlag trafia, jak myślicie negatywnie. To są tylko obserwacje ludzi, którzy kilkaset, kilka tysięcy lat temu obserwowali, co jest grane. I przyszedł mądry ktoś i powiedział do stada baranów, no bo jak nazwać kogoś, kto nie kuma czaczy, dał im dekalog. Jest dekalog, wykonuj to. Bo ty nie wiesz, co jest dobre, co jest złe. Dla ciemnego, niecywilizowanego społeczeństwa dekalog jest niezbędny. Żebyśmy wiedzieli, jakie są normy etyczne, moralne i czym mamy się kierować. A ponieważ jesteśmy czasem nieetyczni, to żebyśmy się bali.
Po to Bóg wszedł do ciemnego narodu.
Po to wszedł, tak. Więc co musimy zrobić? My musimy zerwać z tym wszystkim. Musimy się uwolnić. My musimy poczuć naszą więź ze środowiskiem, że jesteśmy elementem środowiska, cząstką Boga. Skoro nas stworzył Bóg na wzór i podobieństwo, to znaczy musimy robić to, co On kazał. Dobrze czynić. Pomagaj bliźniemu.
Pierwsze punkty dekalogu tyczą się wiary Boga, prawda? Nie będziesz miał bogów. Ale pierwsze tyczące ludzi, odwiedzać, szanuj ojca i matkę. Co za pomiot demona zabrania spotykać się z rodzicami. Albo rodziców naszych straszy, że my możemy im chorobę przynieść. Co za diabelskie nasienie pcha nas do podziałów przy stole. Czytałem... Nie. Czytałem kiedyś, że ostateczna bitwa między siłami dobra i zła odbędzie się pod Armageddon. I tak się zastanawiałem, czy to będzie teraz. I czy to teraz, kto jest tą siłą ciemności. I tak coraz bardziej dochodzę do wniosku, że ci, którzy niosą demokrację na Bliski Wschód i sprowadzili tam 7 konfliktów wojennych, zginęły miliony ludzi. To są siły ciemności, które w tej chwili u nas zaczynają być czynnikiem sterującym i ograbiającym nasz naród z zasobów mineralnych, terytorialnych i całej reszty. I próbują u nas, nie powiem, jak to powiedzieć, że nie. Próbują wprowadzić nam pewne procedury medyczne, które według niektórych w ciągu 2 lat mają nas uśmiercić. Zresztą wielu młodych ludzi umarło już po zastosowaniu tych procedur na zatorowość płucną, na udary. Wywołało tę chorobę i wielu ludzi zmarło. Więc my musimy się uwolnić od tej narracji demonicznej. Zacznijcie, słuchajcie, jak chcecie żyć? Jak zwierzę zaszczute w piwnicy, bojące się swojego sąsiada, nie widzące kolegów, matki, ojca, nie odwiedzających grobu matki, ojca? To to nie jest życie. Tak żyć to nie warto. To jest gorzej niż egzystować. To jest życie w piekle. Czy wy chcecie żyć w piekle? Czy chcemy być wolnymi ludźmi, którzy potrafią kochać przyrodę, dbać o zwierzęta, przyjaźnić się? Musimy szanować przyrodę. Ale nie w ten głupi sposób, co nam opowiadają w szkołach, tylko my musimy naprawdę szanować przyrodę, nie niszczyć. Jest jedno z przykazań, nie zabijaj. Naprawdę brzmi nie morduj. Bo jeżeli ktoś zabija zwierzę Dla zjedzenia, bo musi przeżyć. To jest dopuszczone. Ale jeżeli pałasz się rozkoszą cierpienia zwierzęcia, zabijasz, bo fajnie upada, jak ja strzelam, to już jest mordowanie, to już jest grzech. I o tym trzeba pamiętać, że zwierzęta to są żywe istoty. Zresztą tak naprawdę największą żywą istotą to są grzyby. Mają największy ciężar i obejmują praktycznie całą kulę ziemską swoimi wypustkami. Musimy myśleć o swoim otoczeniu, o swoich bliskich. I pierwsze, co musimy zrobić, żeby być zdrowi, to my nie możemy być zawistni, nie możemy komuś zazdrościć, złorzeczyć. A jeżeli ktoś nam coś zrobił, to to, co powiedział Jezus, wybaczaj, uwolnij się i zasiej zgodę. To jest podstawa. Tu się zaczyna wszystko. To jesteśmy my. Serce to też kolejne miejsce, gdzie jest myślenie. To jest centrum myślenia. Jeżeli przeszczepimy serce, to człowiek, który uzyskuje nasze serce, bardzo często zaczyna mieć nasze odruchy, zaczyna uprawiać sport, który myśmy uprawiali. Także to jest kolejny, to jest drugi mózg. Chociaż tak naprawdę największym mózgiem immunologicznym jest brzuch. My musimy zapomnieć o czymś takim, że dla pieniędzy, dla sławy, dla władzy, wyścig szczurów w zakładzie, w koncernie. Długo nie pociągniecie. Słuchajcie, bo to jest taka sytuacja. Skręciłem nogę. Aż upadałem i bark mi wyskoczył. I mam ranę na nodze. I idę sobie do domu, boli. I nagle wychodzi lew, który ma ochotę mnie zjeść. To co? Adrenalina. Jedziesz na adrenalinie, zapominasz o bólu, bo jak nie zapomnisz, to jesteś kolacją tego niedźwiedzia, lwa, tygrysa, co tam wylazł, tego zagrożenia. I jedziemy na adrenalinie. Młodzi, których was tu widzę, tak do 40 jeszcze pociągniecie na adrenalinie. Ale już dalej zaczną się wysiadać układy poszczególne. Nie da rady. Do czego mamy wrócić? Do normalności macie wrócić. Nie słuchać demonicznych sił, jakichś bredni, że ktoś was straszy. Wy macie w gronie rodzinnym spędzać święta. Wy macie kultywować tradycję, która wam przynosi radość i spotykać się. Macie się widzieć ze znajomymi, bo bez kontaktów międzyludzkich nie ma człowieczeństwa.
Urlop. Trzeba pamiętać, że praca to nie wszystko. Pracoholizm, też wpadłem w tą pułapkę, wylądowałem w szpitalu. No, ładnych kilkanaście lat temu. W tej chwili powiedziałem nie, nie da rady, nie przeskoczycie. Na adrenalinie jedzie się do pewnego momentu. Musicie włączyć świadomość. Świadomość siebie jako jednostki, istoty boskiej, która ma czynić dobro sobie, otoczeniu. Nie wprowadzać destrukcji. Jak możemy dbać o zdrowie? Woda jest podstawą. Jak mówiłem, mózg to 92% wody. Człowiek to 60-70. Jeżeli nie zadbamy o wodę w naszym otoczeniu, o wodę, którą mamy wymieniać, w tej chwili mówi się nawet 2,5 litra wody powinniśmy pić dziennie, żeby oczyszczać się. Czy mówiliśmy o dźwięku? Woda w nas, krew. Co może wywołać chorobę? Zobaczcie, tak płynie strumień 24 Hz. Widzicie to? To tylko drżenie, małe natężenie 24 Hz. Jeżeli krew powinna płynąć laminarnie, czyli gładko. Czyli tak jak jest na początku tego zdjęcia jest puszczone, tak powinna płynąć krew. I teraz jeżeli znajdziecie się w jakimś polu o częstotliwości 24 Hz albo jeszcze innej, ale to już jest cała medycyna mówiąca o tym, jak przepływają prądy krwi w naczyniach. To nie to, że z serca sobie krew wychodzi. Są strumienie o różnej prędkości, są tak zwane beleczki w sercu mięśniowe i skurcz powoduje to, że krew jest pchana różnymi strumieniami. Niby w jednej rurze w aorcie, ale są to różne strumienie, które płyną i dochodzą właśnie do różnych narządów. Jest różne utlenowanie tych strumieni. Ale to jest medycyna, którą możecie w Rosji zdobyć. W Polsce tego się nie dowiecie. W Polsce człowiek to jest kołek z materii i to jest wszystko. Nie ma waszej psychologii, nie ma waszego serca, umysłu, rodziny. Nie. Wy jesteście tylko kolejną cyferką, której trzeba wstrzyknąć procedurę.
Najczyściejszy komunizm.
No.
Wiecie, ja chyba w komunizmie się czułem bezpieczniej niż teraz. No. Woda. Woda jest w klasterach. W klasterach, czyli w takich zestawach wielocząsteczkowych, nawet do 300 i więcej cząstek, które nie przejdą jednak przez akwaporyny, czyli takie kanały wodne, no bo są za duże, posklejane za bardzo. Trzeba zrobić coś, żeby je porozbijać na takie pentamery na przykład. Najlepsza woda, wiadomo, strukturyzowana pochodzi z lodowców, ale możemy też zamrozić wodę, rozmrażamy i przez 24 godziny możemy ją wypić. To jest strukturyzowana ładnie woda. Woda. Ta jest plazmowana. Ta od pana Oszczędy miała badania i w Instytucie Farmakologii, i na weterynarii, i tam w Instytucie Biologii. Dużo, dużo pieniędzy poszło na te badania. To jest jedyna, której badania widziałem. Są jeszcze zapewne inne, ale no, niech zrobią badania, to też będę je popierał. Ruch fizyczny. Pytacie, jak mamy być zdrowi? A no właśnie w ten sposób. Poprawić utlenienie człowieka. Odstresujecie się wtedy. Bo jak jesteś na siłowni, to ciśniesz te kilogramy, ale myślisz, szef mi kazał to, tam jest tamto, kiedy nam sprawozdanie, nie. Najlepiej, żeby to była gra jakaś zespołowa. Wtedy jak ty zaczynasz o czymś myśleć, co było w pracy, to kumpel daje ci kopa i słuchaj, dawaj, bierz go, kryj, a ja biorę tego. Gra zespołowa. No wtedy jesteście w grupie. Rodzą się przyjaźnie. Oddziaływujecie między sobą. Jak ćwiczymy, jak chcemy być zdrowi, to musimy też... Wypiliśmy wodę, bo to jest bardzo ważne. Powietrze. Nie ma powietrza, jest kiepskie powietrze, no to kiepsko odpoczywamy. Wszystkim wam mówią, dwutlenek węgla naszym dzieciom wciskają trucizna. Oj, straszna. Oj, efekt cieplarniany. Przepraszam, zasrany, a nie cieplarniany. To jest taka namiastka. Etan, metan, etan, tak, to są gazy, które jeżeli wyjdą ze zmarzliny, to one zwiększają. Pewne procesy technologiczne też powodują ilość tego metanu większą. Dwutlenek węgla nie jest taki straszny. Wyobraźcie sobie, że para wodna jest jednym z najbardziej cieplarnianych gazów. Jest jej najwięcej objętościowo. Taka chmura jak leci, to wiecie, że to ma masę stada słoni?
To jest cholernie ciężka woda. I wyobraźcie sobie teraz, że dwutlenek węgla jest nam niezbędny do tego, żebyśmy mogli tlen z krwi, który był wzięty w płucach, oddać w tkankach. Jak mamy za mało dwutlenku węgla, to ten tlen sobie przelatuje i wraca. Sam pamiętam, jak na Ojomie byłem na chyba 5. roku, na Jaczewskiego w Lublinie i był gość, który prawie że stuprocentowy niemalże tlen, tam chyba z 30-40% było tego tlenu, gość sinica, usta fioletowe, uszy też, końcówka palcy, nos. No i nas asystent pyta, co zrobić, żeby mu poprawić dotlenienie. I nikt z nas nie wiedział, bo nas tego nie uczyli. Podłączył dwutlenek węgla, zwiększył przepływ dwutlenku węgla i nagle sinica ustąpiła. To znaczy co? To znaczy, że tkanki zostały utlenowane, tkanki obwodowe. Więc jest to niezbędne. Na drugim roku fizjologii pokazywali nam krzywą Bora. Jak sobie wejdziecie, to akurat nie przygotowywałem tej krzywej Bora. W każdym bądź razie ta krzywa Bora pokazuje, że jak mamy większe stężenie dwutlenku węgla, to oddajemy więcej tlenu na obwodzie. I więc ten tlen jest, nie, żeby był oddany, żeby zrobił swoją robotę, czyli wszedł do mitochondrium, żeby ten piec, wiecie, jak się piec nie rozpala, to co robicie? Prawda? Czy ognisko. Czyli dajecie więcej tlenu. A więc jak dacie więcej dwutlenku węgla, to i tlenu więcej zostanie na obwodzie i ten piec będzie miał więcej tlenu. Cóż, i mamy takiego wspaniałego gościa, Jan Pokrywka, Szalejów Górny. I cóż, on stworzył coś takiego jak komora normobaryczna. Czyli wielki pokój, w którym tlenu jest o 50% więcej, czyli nie 20, a 30%. Ciśnienie nie 1000, a 1500 hektopaskali. Wodoru, którego tutaj mamy prawie nic, jest 1000 razy więcej, a dwutlenku węgla jest w granicach 1,5 do 2%. Normalnie mamy około, mieliśmy 0,03%, teraz mamy 0,04%, czyli 0,04. A tam mamy 2%. Rozumiecie, jaka różnica? Dwa rzędy wielkości. A nam mówią, że jak rośnie o 1 setną, to my się przekręcimy. My to mogliśmy się przekręcić niedawno, jak było 0,03%.
Czyli 300 ppm, bo gdyby było 150 ppm, to staje fotosynteza. A więc do widzenia wszystkim. Nie ma co jeść. Fotosynteza siada. Tak już kiedyś było. Wtedy powstały te trawy słoniowe, czyli taka jakby turbina, turbo ściągania powietrza przez roślinę, żeby jakoś przeżyć. W tej chwili dlaczego rośnie ilość dwutlenku węgla? A bo człowiek produkuje. Człowiek produkuje, zgadza się. Tylko żeby to tak jak powiedzieć, że mrówki wezmą i zatrzymają stado słoni. No na pewno zatrzymamy, prawda? Natomiast tak naprawdę to kiedyś wybuchał jeden, góra dwa wulkany, erupcja dziennie. W tej chwili około 6 wulkanów. Dlaczego teraz nie słyszycie? No jak był ten tutaj we Włoszech, to musieli powiedzieć. Ale średnio erupcja wulkanów jest sześciokrotnie większa. Przypomnieć, jak było z tymi wulkanami? Kto słyszał, kto wie, co to były trapy syberyjskie? Ręka w górę? Raz, czyli prawie nikt nie wie. Dawno, dawno temu, jak jeszcze żyły terapsydy, czyli powiedzmy Ziemia była zdominowana przez płazy. Wtedy coś rąbnęło w Antarktydę wielkości 40 kilometrów i tam jest taki pod kilkoma kilometrami lodu krater. No nie dogrzebił się do tego, bo za głęboko. Chociaż Antarktyda może będzie niedługo się stopi. Bo ciepło idzie od dołu, jakbyście chcieli wiedzieć. Nie od góry robi się ciepło, ciepło robi się od środka. Antarktyda się topi od dołu, nie od góry. I wtedy w punkcie antypodalnym, co to znaczy? To znaczy, jak jest kółko, Ziemia, jak coś uderzy z tej strony, to tak jak wy, uderzy was coś tu w samochodzie, to tu macie rozwalony mózg, bo ten mózg kontrkup, kontruderzenie o czaszkę jest miażdżony. Więc w punkcie antypodalnym, czyli na Syberii, Ziemia się rozstąpiła, wybuchła. Jak wtedy był ten wielki meteoryt 40-kilometrowy. Tylko że te trapy syberyjskie to nie była taka Etna. To nawet nie było coś takiego jak Yellowstone. To był wulkan, który miał, bo Yellowstone, czy w ogóle te superwulkany, to jest takie coś, co ma powiedzmy 80-100 kilometrów, czy Toba. Natomiast to było kilka tysięcy kilometrów długości i pracowało przez kilka tysięcy lat. I wtedy poszedł do góry dwutlenek węgla i było zatrucie duże. To było dawno, także w dawnych czasach wymierania były właśnie takie spowodowane różnymi incydentami astronomicznymi. Wróćmy do Janka Pokrywki. Dwutlenek węgla 60% wyższy.
Jak prześledzilibyśmy stężenie dwutlenku węgla na Ziemi, to gdy pamiętacie, po tym zajściu trapy syberyjskie był Trias Jura Kreda. Tam wyrastały takie duże zwierzaczki, prawda? Takie na parę pięter. O takie. Jeden z największych, Sauroposeidon, bo było dużo dwutlenku węgla. I ta żaba, która w tej chwili jest taka, one po prostu tylko tym się różniły od żaby, że żyły po kilkaset lat. Jakby żaba była dotlenowana, bo byłoby więcej dwutlenku węgla, to by żyła 200 lat i by miała kilka ton. I wtedy może my byśmy żyli tak, jak było w Piśmie Świętym, że żylibyśmy po kilkaset lat. O, tego to... Czy ktoś słyszał o Kei Mori? Słyszał ktoś o doktorze Kei Mori? O, nie jesteśmy podłączeni do audio? To ja opowiem, dobra, to ja opowiem. Doktor Kei Mori wziął i hodował krzaczek pomidora koktajlowego. Dał troszkę więcej dwutlenku węgla, ograniczył ultrafiolet. I co się okazało? 907 5-metrowa sadzonka. Tak urosło. 5 metrów, to urosło jeszcze wyżej i zebrał ostatecznie 15 tysięcy pomidorków. I dorósł do 12 metrów ten krzaczek pomidora. Rozumiecie? Wystarczyło zmienić gaz, ograniczyć ilość ultrafioletu i mamy wtedy 12 metrów, czyli to jest ile? 4 piętra co najmniej, prawda? Wyobraźcie sobie, 4 piętra, 15 tysięcy i nie koktajlowy, a wielkości piłki baseballowej.
A owoce tej sadzonki były wielkości piłki bejsbolowej.
Czyli pytanie, czy jesteśmy w stanie wtedy z jednego krzaka wyżywić całą rodzinę? Proste, ale gdzie Monsanto ze swoimi nawozami i swoimi glifosatem, opryskami? No więc jak efekt Ibnera przestał być opatentowany, syn jego chciał to przekazać w Afryce, no to zaraz panowie z Monsanto się pojawili, dali łapówki. My wam damy ziarno siewne, damy wam opryski, pod warunkiem, że wyeliminujecie technologię Ibnera. Ciekawie się na tym świecie dzieje, prawda? I wiecie co, dzisiaj to ja bym skończył, jutro dokończę resztę, mam około 12, prawda? Wykład, bo to jest drugie tyle opowiadania. Myślę, że trzeba odpocząć dziebko. Powiem, zaczniemy od żywności, bo powiedzieliśmy, że woda, Psychika. Znaczy, zaczynamy, żeby być zdrowi, to zaczynamy od psychiki. Myślę, czuję, jestem częścią świata. Czyli musimy się wyciszyć. Wybaczyć, zero złości, nienawiści, zazdrości. Zapominacie o tym. Zaczynacie ćwiczyć, dbać o wodę, pijecie wodę strukturyzowaną, zasadową. I powietrze. Jakbym miał teraz budować, to wiecie, ja bym chyba sobie zaciągnął kredyt i wybudował sobie komorę normobaryczną zamiast domu. To byłoby przyjemne z pożytecznym. Bo ta atmosfera najprawdopodobniej była w pierwotnym Edenie, czyli ileś tam tysięcy, kilkanaście tysięcy lat temu. Bo coraz więcej dowodów jest na to, że cywilizacja ma nawet kilkaset tysięcy, ale te kilkanaście tysięcy na pewno. Z tego względu, że na głębokości 80 metrów pod wodą mamy świątynię. Jest wiele obiektów, których jakoś archeologia nie chce dopuścić. Ale dlaczego nie chce dopuścić? To jest proste, bo jeżeli ja jestem pan profesor, pan jest moim doktorantem i wszyscy pisaliśmy, ja profesury, pan doktorat, pan docentury i nagle by trzeba powiedzieć, że to, co myśmy pisali, to jest jedna wielka brednia, to wybaczcie, ale nie. Tak samo nie, na przykład muzułmanie. Muzułmanie to mniej więcej 60% archeologów to muzułmanie. Według Koranu świat został stworzony 6000 lat temu. Jeżeli ktokolwiek powie coś innego, to jest grzech. A więc automatycznie wszystko, co było wcześniej, odpada. Więc pewne te najstarsze piramidy, które są w Egipcie, są okrążone przez jednostki wojskowe. I tam są jednostki wojskowe. I tam nie jest zakaz wstępu. To są te najstarsze piramidy. Ale chociażby najprostsza rzecz, Sfinks. Sfinks niby ta 3,5 tysiąca lat. Dobra, dobra. Tylko że na Sfinksie, jak się mu przyjrzycie, jak został odkopany, tam są ślady po deszczach. Są takie strugi z góry. Tylko że ostatnie deszcze, to tam, gdzie jest Sfinks, to 6000 lat temu przestały padać. A musiało też ładnych kilka tysięcy lat padać, żeby wyżłobić takie zmiany nawet na tym miękkim piaskowcu. Ale to powinny nasze dzieci zadać to pytanie nauczycielom. I na tym optymistycznym akcencie dzisiaj kończę. Dziękuję bardzo.
Witam. Dziękuję Tobie za obejrzenie tego materiału. Jeżeli był dla Ciebie wartościowy i chciałbyś wesprzeć moją trudną pracę, to w opisie pod filmem znajdziesz numer konta. Dzięki śliczne za każdą wpłatę. Pozdrawiam pięknie, Artur.